Poranna rozmowa Radia Opole.
Gościem porannej rozmowy Radio Opole jest pani Joanna Harus, zastępca dyrektora Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich w Urzędzie Marszałkowskim w Opolu.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, witam. No i tak, producenci żywności z województwa opolskiego przyjechali bogaci, bogaci w nagrody. Osiem pereł zdobyli. Pani dyrektor, o co chodzi? Bo tak, były targi, był konkurs, no i zostaliśmy uhonorowani.
Tak, zgadza się. W zeszłą niedzielę były targi Smaki Regionu w Poznaniu i tam rzeczywiście nasze województwo odniosło ogromny sukces, ponieważ osiem pereł przywieźliśmy z tego, z tych targów. Sześć pereł dostaliśmy za produkt, natomiast dwie perły za potrawę.
Mhm.
Jeżeli chodzi o produkty, to, to są takie produkty jak zakwas z buraków kiszonych, tutaj jest koło gospodyń wiejskich w Chruścinie, to jest Lewin Brzeski, pani Ania Zazula. Chleb mleczny Praszkowski, Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska. Lody z dawnych lat, to są lody Szypuła, przepyszne lody, naprawdę polecam i zdobyły serce tutaj poznaniaków. Ciastka wigilijne, cukiernia Magosz. Marcepan Śląski, to jest Stowarzyszenie Odnowy Wsi Biedrzychowice oraz soliery, to są takie jaja w zalewie kminkowej, tutaj pani Teresa Kamieniecka-Chreczaniuk. Natomiast z innych, jeżeli chodzi o potrawy, to tutaj mamy koło gospodyń wiejskich Zimna Wódka, czyli gmina Ujazd, policzki wieprzowe z ciapka pustą oraz placki kartoflane z blachy z wędzonym pstrągiem, to jest Feldman Restauracja.
Jeżeli ktoś jest głodny i nas teraz słucha, to niech koniecznie <laughs> weźmie sobie coś do ręki i coś podgryzie, bo, bo nasza rozmowa będzie właśnie o jedzeniu.
Zdecydowanie.
Ale pani dyrektor, to jest tak, że to poznaniacy oceniają produkty, które z całej Polski się zjeżdżają?
To znaczy tak, targi są w Poznaniu, ale jest komisja krajowa, to jest taka kapituła, która składa się z członków głównie Polskiej Izby Produktu Regionalnego i Lokalnego. I to właśnie ta ocena jest na poziomie krajowym. My mieliśmy zgłoszonych jedenaście kandydatów do pereł, a osiem uzyskaliśmy, więc naprawdę to jest bardzo dobry wynik. I to jest drugi wynik w ogóle w skali wszystkich województw, ponieważ województwo wielkopolskie miało dziewięć tych pereł, my, my osiem, także naprawdę to jest bardzo duże, duży sukces. I muszę jeszcze wspomnieć, że oprócz tych pereł dostaliśmy również targi, taki medal targów, które, który został tutaj przyznany gospodarstwu rybackiemu Markowe za paprykarz z karpia.
Mhm, mhm.
Także mamy teraz święto karpia też w Niemodlinie i ten paprykarz myślę, że też tam będzie dostępny. Został uhonorowany, także zachęcam, ponieważ jest naprawdę też bardzo, bardzo dobry.
Pani tam była w Poznaniu, prawda? Na, na, na tych targach, bo się tak zastanawiam, czym opolskie tak zachwyciło, no bo można powiedzieć, że zachwyciło krajowo, skoro tyle nagród.
Tak, tak. Tak, zdecydowanie. No, rozmawiałam właśnie z przedstawicielami Polskiej Izby Produktu i tutaj powiedziano mi, że rzeczywiście wyróżniamy się na tle kraju różnorodnością, bo tutaj na Opolszczyźnie mieszają się jednak różnego rodzaju kuchnie.
Więc jaki jest ten opolski smak?
Kuchnia czeska, kuchnia kresowa, niemiecka i to jest takim naszym wyróżnikiem. I też ta współpraca, bo myślę, że ta współpraca Urzędu Marszałkowskiego z, producent, z producentami jest bardzo dobra. Staramy się promować producentów poprzez różnego rodzaju imprezy, właśnie zgłaszamy do konkursów, także myślę, że to też powoduje, że gdzieś tam jesteśmy bardziej widoczni niż pozostałe województwa.
A jeśli chodzi o producentów, to faktycznie trzeba ich namawiać, czy oni są też pewni swoich produktów i właśnie chcą konkurować, chcą startować?
Chcą konkurować. Nie trzeba ich namawiać, natomiast myślę, że warto im jednak wskazać tą drogę, bo dokumenty, które trzeba złożyć, no może nie są jakieś bardzo skomplikowane, ale jednak warto tutaj pomóc przy ich wypełnianiu i złożeniu do, do konkursu.
Mhm.
I my to robimy od lat i też dlatego myślę, że co roku tych pereł jest, jest więcej.
Mhm. Czyli mamy sporo takich smaków bardzo dobrych, eksportowych. Spodziewam się, że... Bo to jest co roku, prawda? Te targi są.
Tak, to targi są co roku, edycja konkursu to już jest dwudziesta pierwsza.
Mhm.
To odbywa się tak, że najpierw są krajowe, najpierw regionalne są konkursy. My mieliśmy w tym roku ten konkurs podczas dożynek wojewódzkich w Branicach i tam wyłaniamy laureatów i później ci laureaci startują właśnie w tym konkursie krajowym.
Czy te y, potrawy, czy, czy gdzieś można znaleźć przepisy na te potrawy?
To znaczy tak, powiem szczerze, też szukałam, bo zastanawiałam się, jak na przykład te policzki wieprzowe z tą ciapka pustą są przygotowane i nie mam tego przepisu, także myślę, że trzeba byłoby się zwrócić tutaj do koła gospodyń wiejskich, które, które przygotowuje daną potrawę. Także no tutaj kontakt z produ- kontakt konk- konkretnie z producentem bądź z tym kołem, które te potrawy przygotowuje.
To jest tak, że wśród tych naszych opolskich smaków tradycja łączy się z nowoczesnością. Producenci eksperymentują, czy być może stawiają na te sprawdzone przepisy, które gdzieś tam może ktoś w poprzednich latach pokazywał?
Znaczy wygląda to różnie, ale muszę, muszę powiedzieć, że właśnie w ostatnich latach obserwujemy duże eksperymenty i nawet tutaj mamy taką panią, która też należy do sieci dziedzictwa kulinarno-polskie ze smakiem, pani Delicious House, to jest pani Rena Jasińska, która prze, przepyszne przetwory przygotowuje i to są właśnie takie przetwory nietradycyjne. Połączenia różnych smaków, na przykład łączenia Pomarańcze z kary na targach miała, bo też mieliśmy stoisko na targach przygotowane i serwowała śliwkę, z, śliwkę z, z grzańcem. Także też bardzo dobra, próbowałam, bardzo, bardzo to smakowało. Także różne, różne naprawdę w tym momencie mamy, mamy różnorodną ofertę. Też powiem, że nalewki kresowe z nami były na targach. To są nalewki z Grodkowa i też mieli na przykład nalewkę o smaku szarlotki. Także naprawdę nietypowe połączenia i stąd wydaje mi się ten sukces, który osiągnęliśmy.
O proszę. Jak rozumiem, te opolskie smaki, które pojechały do Poznania, pani już zna, wypróbowała, tak?
Większość tak, zdecydowanie, także to jest taki plus, bo można było spróbować, degustować.
Mhm.
Zresztą wszystkie województwa, wszystkie perły się prezentowały, także stoiska były degustacyjne, można było popróbować, posmakować i muszę przyznać, że nasze stoisko, oczywiście myślę, że nie jestem do końca obiektywna, ale w rozmowach też z innymi przedstawicielami innych też województw słyszałam, a to wasze stoisko to jest takie wyjątkowe, bo naprawdę przepięknie ozdo- przepięknie ozdobione.
Mhm.
Oprócz tego, że te produkty smakują, to też wyglądają, są pięknie podane, także naprawdę możemy być dumni.
Tam na miejscu w Poznaniu podczas tych, tych targów, no bo już, już to zostało powiedziane, że opolskie smaki pani zna, ale czy wśród innych województw być może było coś, co tak zapadło w pamięć? Nie będziemy teraz opolskiego przez chwilę promować, ale zapytamy, jak, jak inne smaki w kraju.
Czy powiem tak, bardzo mi smakowały pierogi z Małopolski, ponieważ były też takie nietypowe połączenia, były na przykład pierogi z łososiem albo pierogi meksykańskie i z tego, co widziałam, to była bardzo długa kolejka do, do tych państwa, którzy te pierogi sprzedawali, także naprawdę oferta była, oferta była bardzo szeroka, były, były też sery, różnego rodzaju nalewki, e, przepyszne, ale mimo wszystko pozostałabym tutaj sercem i wydaje mi się, że smakowo naprawdę się wyróżnialiśmy na tle, na tle innych, innych województw i nasze stoisko, które było prezentowane na targach, cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem.
Mhm. Lokalny patriotyzm oczywiście jak tak najbardziej musi być. Pani dyrektor, do, dopytam jeszcze, Departament Rozwoju Obszarów Wiejskich. Macie państwo, jak rozumiem, w swojej y, przestrzeni, w swojej komórce y, takie działania do wykonania, żeby właśnie promować te nasze lokalne produkty, lokal, lokalnych producentów. Mamy dużo na to pieniędzy generalnie?
Tak, zgadza się. W ramach Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich mamy referat rozwoju wsi, który właśnie zajmuje się również promocją produktów lokalnych. Współpracujemy z producentami. Jest taka sieć Dziedzictwo Kulinarne i w ramach właśnie tej sieci mamy osiemdziesiąt podmiotów, z którymi współpracujemy.
Mhm.
Różnego rodzaju kampanie promocyjne, czy w, w tamtym roku mieliśmy na przykład takie kampanie w telewizji, w radio. W tym roku głównie to są takie stoiska właśnie na różnego rodzaju imprezach. Jutro właśnie w Niemodlinie Jest stoisko Opolskie ze smakiem, gdzie właśnie my zaprosiliśmy tych producentów do tego namiotu, aby się prezentowali.
Mhm.
Pomagamy im też w postaci różnego rodzaju szkoleń. Za tydzień organizujemy szkolenia dla kół gospodyń wiejskich i te szkolenia są właśnie z przygotowania potraw trochę w nowej odsłonie, bardziej nowoczesnej. Zapraszamy też kucharzy po to, żeby te koła gospodyń wiejskich gdzieś jeszcze bardziej tutaj nastawić na taką nowoczesność.
Mhm.
I naprawdę tych działań jest bardzo, bardzo dużo. Staramy się tutaj mocno współpracować z producentami.
To są kosztowne działania, bo zdaje się, że takie promocyjne, takie trochę marketingowe to też kosztuje.
Czy nie są to jakieś bardzo duże koszty, bo to czy szkolenia, czy takie stoiska, chociażby w Niemodlinie, które będzie, to, to są też w ramach współpracy na przykład z Rybacką Lokalną Grupą Działania, tak, bo też współpracujemy, ponieważ no tutaj Rybacka Lokalna Grupa Działania promuje karpia, też jesteśmy z nimi we współpracy. Także nie są to jakieś bardzo kosztowne działania, ale warto po prostu tutaj przede wszystkim współpracować, dzielić się tymi informacjami i też próbować łączyć tych producentów, ponieważ no, na tych spotkaniach mogą sobie porozmawiać, nawiązać współpracę, czy restauratorzy z producentami lokalnymi i później jest taka kooperacja i wspólne działanie, także myślę, że jest to bardzo cenne działanie ze strony urzędu.
W, na kolejne tygodnie, na kolejne miesiące, jakie mają Państwo plany właśnie, jeżeli chodzi o, o ten obszar y, promocyjny, współpracy z producentami?
To znaczy to już to, co wspomniałam, czyli mamy też szkolenia dla kół gospodyń wiejskich, takie dwie edycje są zaplanowane na październik i w tym roku to chyba byłoby na tyle, natomiast w przyszłym roku na pewno będzie konkurs dotacyjny w ramach tutaj Urzędu Marszałkowskiego.
Mhm.
To są dotacje dla organizacji pozarządowych. W tym roku mieliśmy taki konkurs, on się nazywał Promocja Opolskie ze smakiem i tam było sto pięćdziesiąt tysięcy przeznaczone, także na pewno będziemy to działanie kontynuowali i myślimy też, mogę tutaj już zdradzić, o takim turnieju dla kół gospodyń wiejskich na przyszły, na przyszły rok, także planów mamy dosyć sporo i oczywiście promocja, takie pikniki e, opolskie ze smakiem, żebyśmy byli widoczni, tak jak są food trucki, tak, tak też żebyśmy pokazali siebie, e, znaczy producentów naszych lokalnych, aby mogli zaprezentować swoje produkty.
Mhm. Nic lepszego jak nasze opolskie marki, tak można podsumować.
Zgadza się.
Dziękuję ślicznie za rozmowę. Pani Joanna Harus była dzisiaj z nami, zastępca dyrektora Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich w Urzędzie Marszałkowskim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Poranna rozmowa Radia Opole.